Witam bardzo serdecznie po majówce i od razu przejdę do pytania, które podczas majówki wielokrotnie zadawali mi moi znajomi. Pytali oni mniej więcej tak. Bartek, powiedz, czy to prawda, że w Norwegii pieniądze lecą z nieba? A ja im na to, moi znajomi, tak, to prawda, przyjeżdżajcie! I jak zawsze, nie przedłużając i śpiesząc się niesamowicie, przechodzę do meritum tego odcinka, czyli do komentowania komentarzy, które Wy piszecie pod artykułami, pod filmami i pod wszystkim, co znajdziecie w internecie. Pierwszym komentarzem, który zwrócił moją uwagę, który wywołał moje zainteresowanie, jest fajny, ciekawy komentarz pod artykułem dotyczącym fali zatruć wśród nastolatków pijących alkohol w Bergen. Dosyć długi tytuł, ale żeby wszystko wyjaśnić, muszę wszystko wyjaśnić. Wydawało się, że jest to alkohol metylowy, czyli ten nie do picia, ten, od którego się ślepnie, ale nie. Komentarz pod artykułem jest krótki, zwięzły, jak najbardziej na temat i podsumowujący wszystko i wydaje mi się, że nawet można by zostawić ten sam komentarz, a ten artykuł w ogóle usunąć z internetu, ponieważ sympatyczna osoba skomentowało ha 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 głąby. Czyli osoby się zatruły, nie wiadomo czym, ale on się cieszy. Ja myślę, że być może ktoś cię okradnie i wtedy co powinniśmy napisać? Ha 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 głąbie. Kolejny artykuł dotyczy Kolejny komentarz pod artykułem dotyczy tego, że od 2020 roku wprowadzone od 1 stycznia zostanie prawo, gdzie wszystkie artykuły, czy większość artykułów, które zostaną sprowadzane poza granice Norwegii, zostanie obłożonych podatkiem i oprócz tego jeszcze cłem. Komentarze jak komentarze, komuś się to nie podoba, komuś się to podoba, ale raczej się to nie podoba, no bo jeżeli sprowadzam sobie coś na przykład z Chin i nie płacę żadnego podatku, to mi się to osobiście nie podoba, że teraz będę musiał płacić podatek, co jest zupełnie zrozumiałe. Ale pojawiają się również perełki. Czas zacząć myśleć o powrocie. Odpowiada mu pani, temu panu. Szerokiej drogi i blink. A co na to odpowiada ten sympatyczny pan? Sram na twój hejt. Sram na twój hejt, rozumiesz? Sram na twój hejt. Dzisiaj staram się opowiadać o lekkich artykułach i bardzo lekkich komentarzach, żeby nie przemęczać i was, i siebie, bo po co się przemęczać, skoro można się nie przemęczać. Jak mówi stare porzekadło. To mamy załatwione, przechodzimy do kolejnego, ostatniego niestety już komentarza, ostatniego artykułu. Ten artykuł dotyczył sympatycznego postu na grupie. Jakaś miła pani sprzedaje destylator i dodała zdjęcie. Jest fajny, profesjonalny destylator. Zdjęcie jest poruszone i niewyraźne. I tutaj skupię się nie nad jednym komentarzem, ale nad dialogiem, który wywiązał się pomiędzy panią sprzedającą a panem niesprzedającym tego destylatora. Pan niesprzedający destylatora pisze: a, fota kalkulatorem robiona. Trzy kropki, czyli taka wrzutka. Okazuje się, że ty też masz kalkulator. Wyciąga zdjęcie z jego profilu. Zdjęcie też jest niezbyt wyraźne. Przypominam, że chodzi o sprzedaż albo kupno destylatora. Dalej, zobacz datę. Ten jej odpowiada, czyli znowu strzela. A ona na to: Co to ma za znaczenie? I wchodzi na wyższy level, czyli tak niewyględny jesteś, dzieciaku, wyjdź stąd. Czyli dwa strzały, albo nawet trzy, bo jeszcze jest niewyględny. Czyli trochę taki atak. Raczej wchodzimy na ring. Co dalej się dzieje? Co robi dzieciak niewyględny? Dzieciakiem to jesteś ty, zobacz, jak piszesz. Pisze się stąd, a nie stąd. Czyli ona obraziła go, ale za to z błędami. Czyli dobre takie zejście, blokada trochę i wyprowadzenie takiego prawego sierpowego. A jeszcze on dalej. Lepiej nie zaczynaj, bo tylko się ośmieszasz, blondyneczko. Czyli znowu dwa razy strzela, blondyneczkę. Dzieciak i blondyneczka, naprawdę zaczyna być dosyć ostro. Co będzie się działo dalej? Przechodzimy do kolejnego komentarza. Jeśli nie interesuje cię post, to wyjdź, ale cię jest dłużej, to jest zawsze ważne. Wyjdź stąd i nie komentuj, bo najwidoczniej masz za dużo wolnego czasu. Dalej wyciąga armatę, taką wielką armatę, które były stosowane w I wojnie światowej przez Niemców. Grube Berty się nazywały. Znajdź sobie dziewczynę lub chłopaka. Prawie śmiertelny cios. Co na to? Osoba, która powinna sobie znaleźć dziewczynę albo chłopaka. Teraz to dojebałaś. Ha, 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 ha. Śmiejąca się buźka, nara. Czyli można powiedzieć, cios przeszedł, ale bokiem. Nie trafiła go. On się trochę tak tu zrobił sobie taki mały myknięcie. Co ona na to? Pozdrawiam, cześć. I też śmiejąca się buźka, czyli można powiedzieć, i on się śmieje, i ona się śmieje, czyli wszystko skończyło się sympatycznie, wszyscy się śmieją, tak jak dzisiejszy odcinek, po którym po prostu muszę się napić, bo nie wytrzymam. Także co? Co jest finałową, takim można powiedzieć, wyjaśnieniem dzisiejszego odcinka? Komentujcie, piszcie, rozmawiajcie. Miłego dnia, cześć.